Otóż ten film widział każdy szanujący się gracz Counter-Strike'a Global Offensive. Valve zapodał go ponad osiem lat temu i od tego czasu wygenerował on dość sporo wyświetleń. Wszystko spoko, ale zastanawiałeś się może, jak powstało to ponad czterominutowe dzieło? Otóż większość scen została sztucznie wygenerowana na silniku Source. No, nie zrozumcie mnie źle, po prostu nie zatrudnili tam jakiegoś gracza, który napieprzył dziesięć godzin, żeby osiągnąć właśnie konkretną scenę. Tylko z racji, że byli tam deweloperzy, po prostu wytworzyli sobie to tak, jak chcieli. Ale co może cię zaskoczyć, to to, że nie całość powstawała na silniku i w produkcji brało udział dość wiele ludzi. Zatrudniono nawet kilku aktorów, którzy byli ubrani w specjalne kombinezony. I jeżeli miałeś wcześniej do, do czynienia właśnie z kręceniem filmów, to doskonale wiesz, o co chodzi. Lecz jeżeli nie, to już spieszę z wytłumaczeniami właśnie tej technologii. Otóż ten skafander ma kilkadziesiąt czujników ruchu, po prostu rejestrują one każdy ruch, a następnie są one przetwarzane przez odpowiednie programy. W dużym skrócie, na podstawie zapisu położenia konkretnych partii twojego ciała można odtworzyć dokładnie to samo, tylko że już w grze. Tak jak widzisz, wszystkie zachowania postaci zostały odegrane przez aktora w prawdziwym życiu. Temu procesowi zawdzięczamy to właśnie taki naturalny oraz bardzo płynny ruch postaci. Ciekawym faktem jest to, że do kręcenia tego klipu została użyta tylko i wyłącznie jedna kamera. I to jest dokładnie ta kamera, która kręciła making offa, żadna inna. Dla osób niezwiązanych w ogóle z tematem może to wyglądać naprawdę dziwacznie, gdyż mamy jakąś osobę, która wykonuje jakieś dziwne ruchy, trzyma jakąś paczkę i myśli, że to zaraz wybuchnie. O co chodzi? Wait, ta scena nie kojarzycie z czymś? Oczywiście weź pod uwagę, że te nagrania w prawdziwym świecie jest to zaledwie mały procent całej produkcji. Większość czasu zostało spędzone przed odpowiednimi programami. Zapytasz pewnie jakimi. Otóż odpowiedź na to pytanie otrzymujemy dosłownie w ostatnich klatkach tego filmu, kiedy to widnieje informacja, że całość została stworzona w Source Filmmaker, czyli w takim sofcie wydanym właśnie przez Valve, który ma na celu robienie właśnie wszelkich produkcji za pomocą silnika Source. Swoją drogą brzmi to dość ciekawie, no chyba będę musiał to jakoś przetestować. Zwróćmy uwagę na wszystkie lokacje, które to właśnie zostały wykonane na silniku. Wzięło się to stąd, że tak jak mówiłem wcześniej, produkcja tego nie wyglądała tak, że siedziało kilku graczy i próbowało osiągnąć właśnie jeden efekt w grze, tylko tak na dobrą sprawę wszelkie sceny, na przykład ta z Nuke'a, musiały zostać w całości złożone w postprodukcji. Idąc dalej, mam masę efektów specjalnych, na przykład jak Mołotow, tak, czyli ogień. I to chyba cię nie zaskoczę, jak powiem, że Valve nie podpalało tych aktorów. Dość ciekawe dla mnie było stworzenie ścieżki dźwiękowej, gdyż Valve zadbało o to, by dźwięk w tym trailerze był jedyny w swoim rodzaju. No inaczej być nie mogło i Valve zatrudniło orkiestrę, której to właśnie zadaniem było skomponowanie oraz zagranie właśnie takiej ścieżki dźwiękowej, jaką mamy teraz w trailerze Counter-Strike'a Global Offensive. Dokładnie rzecz ujmując, podjęła się tego Northwest Sinfonia, a całość została rozegrana w kaplicy jednego z uniwersytetów na terenie Waszyngtonu. Na pewno dość ciekawym easter eggiem jest to, co widzimy w dwudziestej trzeciej sekundzie, a mianowicie mamy tu jakiegoś kozaka, który zajmuje się tworzeniem animacji, ale nie to jest najważniejsze. Interesująca jest prawa część tego monitora, gdzie właśnie widzimy jakiś pasek z ikonkami i widzimy tam Half-Life'a trzy. Hmm, interesujące.